Cokolwiek możesz zrobić lub marzysz, że możesz zrobić, zacznij. Odwaga jest geniuszem. To cytat z Goethego. Dlaczego o nim mówię? Dlatego, że dzisiejszy odcinek jest o odwadze, o tym, jak ja zostałam osobistą stylistką i jak Ty możesz zostać osobistą stylistką. Zapraszam na trochę historii i trochę porad. Dzień dobry, dzień dobry, ja nazywam się Monika Jurczyk, Osa, osobista stylistka. Dzisiaj jest dla mnie naprawdę wyjątkowy odcinek, e, dlatego że opowiem Wam trochę o to o sobie i o tym, jak e, zostałam osobistą stylistką. Em, dodam trochę historii i trochę porad dla początkujących stylistek albo dla tych z Was, co zastanawiają się, czy zmienić zawód, czy nie. Niekoniecznie na osobistą stylistkę, ale tak w ogóle. Jak to było u mnie? Zaczęłam ten odcinek od cytatu z Goethego, ale mam drugi ulubiony <laughs> cytat z Chłopaki nie płaczą. Odpowiedz sobie, co za lubisz robić i po prostu zacznij to robić. U mnie tak właśnie było. Miałam dwadzieścia dwa lata, siedziałam z moją przyjaciółką na ulicy Starowiślnej w Krakowie na ciastku i kawie i zastanawiałam się, co mogłabym robić. I wtedy ona powiedziała: Monia, ja byłam z moją bogatą kuzynką na zakupach z Personal Shopper w Harrodsie w Londynie. I mi wtedy zapaliły się wszystkie lampki. Zapytałam, jak, jak, jak to się robi? Okazało się, że trochę inaczej to wygląda w Londynie, bo tam e, siedzisz sobie, masz manikir, pijesz szampana i zlecasz personal shopperowi, czyli osobistemu styliście, żeby znalazł dla Ciebie e, na przykład czarne spodnie i on przynosi Ci dwadzieścia par. E, ja wiedziałam od razu, że muszę inaczej zaprojektować tę usługę. Po pierwsze dlatego, że nikt wtedy nie słyszał w Polsce o kimś takim jak osobista stylistka. Po drugie dlatego, że wydaje mi się, że my jako Polacy mamy jednak trochę ograniczone zaufanie, więc bardzo chciałam, żeby mój klient był razem ze mną, widział, co robię i widział jakby wszystkie moje umiejętności, żebym mogła mu wszystko wyjaśnić, uargumentować i tak dalej. To było piętnaście lat temu i postanowiłam założyć stronę internetową i po prostu zacząć. Zaczęłam. I bardzo szybko miałam klientów. Na początku to byli mężczyźni, później jak zaczęłam pojawiać się w różnych mediach, pojawiły się również kobiety. Dalej moi klienci offline to jest tak połowa mężczyźni, połowa kobiety, online głównie kobiety, również dlatego, że moja książka Styl bardzo osobisty, jak i e-book są jednak dla kobiet, ale dla mężczyzn nagrywam też Podcast. E, razem z moim chłopakiem nagrywamy pod-, podcast Męskie Rzeczy, więc można nas posłuchać albo polecić swojemu facetowi. E, co się wydarzyło w trakcie tych piętnastu lat? No, jakby wiecie, niesamowite <laughs> rzeczy się wydarzyły, takie, o których w zasadzie nie mogłam marzyć. Oczywiście zaczęłam rozkręcać firmę. Dwa lata to trwało, zanim w ogóle uświadomiłam ludziom, że to nie jest fanaberia, żeby chodzić na zakupy z kimś, tylko realna potrzeba. Zaczęłam się pojawiać w mediach. W telewizji byłam chyba pierwszy raz w Dzień Dobry T V N, ale później już załatwiłam wszystkie media, łącznie z Teleexpressem, gdzie e, się pojawiłam. W dwa tysiące dziesiątym roku dostałam nagrodę Dobry Wzór. To było dla mnie wyjątkowe wyróżnienie, ponieważ Dobry Wzór to jest konkurs pod patronatem Ministerstwa Gospodarki, a ja, e, dostałam się do finału jako projektant usługi, e, i dostałam ten Dobry Wzór dwa tysiące dziesiąty. To było dla mnie niesamowite, że usługa wymyślona przez studentkę mm, tak się spodobała i tak się przyjęła na polskim rynku. E, oprócz tego, to co lubię najbardziej, czyli pojawiły się zakupy zagraniczne i możliwość podróżowania, e, do Paryża, do Mediolanu, do Florencji, do Londynu. E, jak w dwa tysiące osiemnastym roku byłam twarzą Złotych Tarasów, to pojawiły się też ogromne, ogromne billboardy w całej Warszawie, plakaty ze mną, e, na przystankach i na autobusach. Jak miałam reklamę na autobusach, to słuchajcie, czułam się jak Carrie Bradshaw z Seksu w Wielkim Mieście i oczywiście bałam się, że ktoś mi tam coś dorysuje. Także <laughs> dużo się wydarzyło. Dużo się, e, wydarzyło przez ten czas. Ja zmieniałam, skupiałam się na różnych rzeczach w mojej firmie, różnie je, e, prowadziłam, żeby sprawdzać, co działa, a co nie, ale nadal jest tak, że słuchajcie, ja to kocham. Nadal się wzruszam na widok butów, ale przede wszystkim traktuję ubrania jako narzędzie do zmiany czyjegoś życia. I bardzo bym chciała, żeby taki był wydźwięk tego filmu dzisiejszego, że osobista stylistka to jest zawód, który zmienia życie Twoje, dlatego że nagle masz swoją firmę, sama decydujesz, co robisz, bo możesz, e, i chodzić na zakupy, i stylizować sesje zdjęciowe, i robić zakupy online, czyli można to robić po godzinach, jakby rozwijając, e, drugą firmę. Możesz prowadzić bloga, możesz robić YouTube'a, e, możesz szkolić w firmach. E, to jest też ogromny dział, gdzie można się odnaleźć, na przykład w dress codzie. Więc jest mnóstwo możliwości bardzo kreatywnej i fajnej pracy, ale jest to też praca, która zmienia życie ludzi, bo to, co jest w niej absolutnie najfajniejsze, to feedback. Jeżeli Wy mi piszecie pod moim filmem na YouTube, że Monika, dzięki Tobie inaczej spojrzałam na siebie, bardziej siebie lubię, Nie ma niczego ważniejszego niż to. Nie ma. Nawet te zakupy zagraniczne, one nie są takie ważne, jak to, że ta osoba, z którą jestem, czy na zakupach, e, offline, gdzieś w galerii, czy osoba, z którą spotykam się tak jak tutaj z Wami, e, może po prostu coś z tego wyciągnąć, więc jest to na pewno praca, e, z misją. Mówię o tym, e, dlatego, że bardzo często ten zawód kojarzy się ze staniem na ściankach i krytykowaniem innych, chodzeniem na modowe imprezy. Ja tak nie uważam. Ja uważam, że osobisty stylista, osobista stylistka to jest ktoś, kto jest dla ludzi i ma ludziom pomagać dzięki ubraniom, ale to człowiek jest ważniejszy niż ubrania, dlatego hasło mojej firmy, e, mówi najpierw ty, później styl. Co trzeba do tego, żeby to zrobić? Ja, słuchajcie, uwielbiam Brené Brown. E, nie wiem, czy coś czytałyście. Jeśli nie, to koniecznie, em, główna książka to jest Z wielką odwagą. E, I ja wiem, że robienie rzeczy, które są do tej pory uważane za jakieś inne i niestandardowe, jest trudne, że często, e, trzeba się pozbyć różnych schematów, tego, co to jest bezpieczna praca, e, czy ja się do tego nadaję, e, po-, pozbyć się miliona wątpliwości. E, ta książka Brené Brown Z wielką odwagą, em, to jest książka, która, mm, daje tę motywację i daje tę siłę, żeby zacząć, niezależnie od tego, w jakim jesteś momencie życia. E, dlaczego o tym mówię? Bo niezależnie, czy chcesz być stylistką, czy po prostu chcesz zmienić zawód, to każdy moment jest dobry, bo za dużo czasu spędzamy w pracy, żeby go marnować. Za dużo czasu nam to zajmuje, więc fajnie by było, gdyby praca zaczęła sprawiać nam przyjemność i zaczęła przynosić korzyści ludziom, z którymi po prostu, mm, pracujemy. Em, z zawodem osobistej stylizacji jest o tyle fajnie, że można zacząć na pół gwizdka, em, zacząć się szkolić, chodzić na zakupy z ludźmi po godzinach pracy, zobaczyć, czy to się opłaca, czy się nie opłaca, czy to jest twoje, czy nie, czy to czujesz, czy nie i dopiero startować, ale jedno jest ważne, trzeba zrobić pierwszy krok. Kiedy, jak nie teraz. Em, ja bardzo często jestem pytana, jakie są najważniejsze cechy personal shoppera, e, i na podstawie mojego kursu dla osobistych stylistek nazwałam to faktorem P E P. E, I to są trzy fundamenty, trzy rzeczy, które naprawdę trzeba mieć, żeby być dobrą osobistą stylistką, osobistym stylistą. E, I pierwsza To jest pasja. To, co się wydaje najbardziej oczywiste, czyli to, że trzeba lubić ubrania. Niekoniecznie to musi być, wiecie, moda na bardzo wysokim, skomplikowanym poziomie, niekoniecznie moda w stylu Vogue skomplikowana, dlatego że to jest praca z ludźmi i mało ludzi oczekuje, że będą ubrani jak na szalonych sesjach w Vogue'u. Oczywiście Vogue jest bardzo inspirujący, bardzo dużo daje i rozwija, natomiast na pewno trzeba go rozkładać na części pierwsze i tylko niektóre rzeczy mm, wdrażać w życie w pracy z klientami. Więc ta pasja, czytanie blogów, gazet, przymierzanie, kupowanie, wymyślanie zestawów jest na pewno bardzo ważne, ale uwaga, nie najważniejsze. To jest tylko jedna trzecia. Jedna trzecia to jest pasja, uczenie się trendów i um, po prostu umiłowanie mody. Drugi fundament z faktoru P E P to jest empatia. I moim zdaniem to jest najważniejsze w pracy osobistego stylisty. To jest najważniejsze, dlatego że ta empatia to jest coś, co pozwala Ci wyczuć, co jest potrzebne danej osobie. Um, można to nazwać intuicją też. Dla mnie to jest po prostu czytanie z człowieka i dopasowywanie swojej wizji do jego potrzeb. Dlatego że w gruncie rzeczy najważniejsze jest to, jak klient, klientka będą się z nami czuli, więc my musimy dopasować i rodzaj komunikacji, i rodzaj ubrań, i stylizacji właśnie do niego, żeby te ubrania się przyjęły na co dzień, żeby nie leżały w szafie, tylko faktycznie były używane i na tyle spójne z daną osobą, że, że ta osoba, ten klient wróci, żeby znowu spędzić wspaniały dzień i poczuć się dobrze. E, dlatego ja bardzo często mówię o tym, że jestem stylistką, która wspiera kobiety, ale nie tylko kobiety, właśnie dlatego, że ja najbardziej dbam o to, jak ludzie się ze mną czują. I ostatnia rzecz, czyli kolejna jedna trzecia, kolejny fundament tego mm, faktoru P E P to jest przedsiębiorczość. Nie da się być osobistą stylistką i nie prowadzić firmy, chyba że zatrudnicie się na przykład jako osobiste stylistki w galerii handlowej, albo wykorzystacie te umiejętności jako sprzedawca, albo nawet właściciel sklepu odzieżowego. Ale jeżeli to ma być faktycznie chodzenie na zakupy, to trzeba pamiętać o tym, że to jest firma, trzeba trzymać odpowiednie standardy obsługi klienta, nauczyć się ofertować, nauczyć się profesjonalnie rozmawiać przez telefon.
No i oczywiście nauczyć się, jak robić strategię, biznesplan, żeby to była również praca, która nie tylko karmi misją, ale również dzięki której jest co do garnka włożyć. Więc mamy tak naprawdę trzy fundamenty. Pasję do ubrań, empatię, czyli można powiedzieć, że pasję do y, ludzi i przedsiębiorczość. Właśnie tego będę uczyć w moim kursie online, który postanowiłam stworzyć. Do tej pory szkoliłam najpierw grupy stylistek, szkolę stylistki od dwa tysiące dziesiątego roku, więc już całkiem dużo i muszę Wam powiedzieć, że tak jedna druga stylistek osobistych, które są znane w Polsce, to są moje kursantki. E, więc najpierw były grupy, później e, zdecydowałam, że będę robić tylko szkolenia indywidualne. Szkolenie indywidualne ze mną to jest koszt trzech tysięcy złotych. E, Chciałam wyjść naprzeciw tym z Was, które chcą się uczyć, które chcą spróbować tego zawodu. Postanowiłam trochę zmienić model, to znaczy teraz nie będzie już teorii na moich kursach indywidualnych, bo to będzie w kursie online i będzie można mnie zamówić tylko na cały dzień praktyki, żeby uczyć się ode mnie również praktycznie, jak to się wszystko dzieje. Kurs ma pięć modułów plus szósty dodatkowy, bardzo, bardzo ważny, czyli mentoring biznesowy, czyli tą przedsiębiorczość, o której przed chwilą mówiłam. I pięć modułów, które dotyczą tego, jak komunikować się z klientkami, o narzędziach pracy, czyli mój system sylwetek, analizy kolorystycznej, jak zrobić przegląd szafy, jak zaplanować idealne zakupy. Jest pięć modułów, w każdym module pięć lekcji i do każdej lekcji ćwiczenie, czyli też po pięć ćwiczeń. Tego jest dość sporo, ale chciałam tam napakować tyle wiedzy, ile to tylko możliwe. Teraz na stronie w w w kropka kurs dla stylistek kropka p l można zostawić swojego maila, jeśli jesteście zainteresowane, zainteresowani, pobrać dziesięć moich błędów biznesowych, tak żebyście już w przypadku swojej firmy ich nie powtarzali. I zastanówcie się, kursy będą pewnie raz na pół roku, czyli sprzedaż będzie zamknięta, później kurs, zamknięta grupa na Facebooku, gdzie będziecie wrzucać rozwiązania swoich ćwiczeń. To jest zawód, który zmienia życie Twoje i innych, więc warto w siebie zainwestować, warto się tym zainteresować, a przede wszystkim warto robić w życiu rzeczy, które są ogromną, ogromną pasją. Jak to mówię, to, e, no to się uśmiecham po prostu, dlatego że ja miałam to wielkie szczęście w życiu, że robię to, co naprawdę kocham i bardzo chcę, żebyście Wy też mogli robić to, co Wy kochacie. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzu. Możecie też napisać, co Was stopuje przed zmianą życia. Niekoniecznie przed zostaniem osobistą stylistką, bo nie każdy tego chce, ale co sprawia, co jest, wiecie, tą blokadą, że nie idziecie dalej, że nie zmieniacie. Może uda mi się Wam również pomóc. No dobrze, to tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia następnym razem.